Cześć, jesteśmy w Stargardzie Szczecińskim, w nowo otwartym sklepie z suplementami Olympia. Jest z nami Sobuś, jest Rena, jest Matheo i jest też Przemek. Słuchajcie, przed chwilą właśnie zakończyło się spotkanie z fanami Reny, Matheo i Soboty.
Ja chciałbym tutaj od siebie podziękować Olimpii za umożliwienie nam tego spotkania. Życzyłbym sobie również w niedługim czasie w Stargardzie zagrać koncert z nowym krążkiem. E, wiem, że kochacie tu moją muzykę i wiem, że na pewno będzie to ostre show. No i to tyle ode mnie. Dzięki w ogóle, że wpadliście tu dzisiaj. Była was spora ilość. Dziękujemy za wsparcie.
No i jeszcze od siebie dodam, że słuchajcie, oprócz suplementów i akcesoriów sportowych u nas w sklepie znajdziecie jeszcze co?
Najnowszą kolekcję odzieży sto procent, jak i Endorfina.
Siebie. Wznoszę ręce swe do nieba, do ciebie.
Zapraszamy wszyscy na was do naszych sklepów i w Szczecinie, i w Stargardzie.
Sam sobie
No i dodatkowo jeszcze zapraszamy na co?
Na kolejny odcinek ĆPAJ Sport z udziałem Soboty, gdzie pokażę Wam swoje efekty, które dzięki nam wspólnie żeśmy osiągnęli.
Sobota, ty jak, zadowolony z efektów?
Tak, czuję się zdrowy, silny, młody, także spodziewajcie się jeszcze lepszych wideoklipów, jeszcze bardziej żywych i dynamicznych koncertów, ponieważ mam niespożytą energię, jestem chamsko napakowany.
Widzę, że jesteś przypakowany, bo y, najnowsze, najnowsza płyta, najnowsza płyta, która twoja wyszła e, i przykazanie nie, nie kradnij, no nie kradnij. E, wyglądałeś tam, wyglądałeś tam trochę tak jak szczur.
Jak pół teraz, <laughs> trochę jak pół mnie.
Ale ja tutaj załóżmy Sobotę trochę obronię. Był to jego czas redukcji, gdzie żeśmy postanowili, że najpierw trzeba zrzucić zbędny tłuszcz, a dopiero później zacząć budować masę.
Dziękuję. I to są słowa prawdziwego trenera.
Okej. Także zapraszamy do Stargardu Szczecińskiego i do Szczecina, do naszych punktów. E, I co?
Essa!
Na razie.
Na razie, hej.
mi brak. Szczytny cel przyświeca, w końcu chodzi o rap. Tak. To dlatego dzieciak pieprze polityki świat. Tę bandę złodziei, czasu i nadziei, diabelskie nasienie, z czartem po kądzieli. Proszę o wytłumaczenie, co tam w ogóle oni chcieli. Między prawdą a Bogiem sami się nie zrozumieli. Niech mm, mm, to strzeli, niech traficie szlak.